Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Grow a Garden teraz. Ani nie z Lanim, ani nie z Krzysiem, tylko z Marcelem.
Witam, witam.
Ty, Marcel, my mamy bardzo podobne skiny. Widzowie, Marcel ma 599 tysięcy, nie wiem skąd, a ja dzisiaj grałem praktycznie, my to nagrywamy, jak był ten update i zarobiłem tyle. Z jednego grzybka miałem 125 milionów.
Włączyłaś.
Więc ja coś Marcelowi... Dobra, Marcel, chodź. Gift.
What?
Czekaj, to nie jest.
Posadzić? To się da posadzić?
Nie, to jest ten. To se sprzedaj.
A, dobra.
Ty? I se sprzedaj to.
Ja nie ogarniam, widzę, wygrywa Garden.
Ale spokojnie, będziemy troszkę więcej grać i się szykuje jedna rzecz. Się jedna rzecz szykuje w Minecrafcie, prawda, Marcel?
Dziękuję się, widzowie.
Ile masz? No. Czekaj, co jeszcze tutaj dla ciebie bym mógł dać?
Że jednak nie gramy, bo prawda.
Dobra. Nie zwracajcie widzowie uwagi na to, co jest w tle. Może to?
Znalazłeś wyjście. Bogowie nieba i ziemi mnie tam zaprowadzili. No, dlaczego nie wyszedłeś?
Dobra.
Trzeba wszystkie trzy klucze.
Ile to kosztuje?
Ty masz trójkąt, więc możemy iść.
Aj, mało.
Naprawdę żyło tam wyjście. Idioto, mówiłem ci. Trzeba mieć wszystkie trzy klucze.
Kurczę. Widzowie, chcę coś dla Marcela dać, tak wiecie, powyżej jakichś 300 tysięcy?
Nie, nie. Naprawdę znalazłeś wyjście.
Mi się jakieś, nie wiem, nasiona od tego wywołują, coś.
Nasiona nie można dawać.
Wtedy nie wiem.
Nie można dawać nasion.
Wiem, że nie lubię.
Niestety nie można. Ale to
Tak.
Poison pepper.
A kukurydza jest dobra.
No, kukurydza jest tak... No, kukurydza jest słaba.
A, bo ja sobie kupiłem właśnie kukurydzę.
Dobra, dobra. Dam ci po prostu parę rzeczy i se to sprzedasz.
Stało się para.
Czekaj. Dobra. Gift?
Końca. Starsza kobieta Męża oszukana przez syna.
A papryka jakaś, nie wiem czego.
Tak, jest symbolem cyrkowych wyboru.
Pyk.
Pełna warka z
Te papryki niektóre są giga dużo warte.
Serii
A jak się w ogóle to zamraża?
Po prostu z eventów.
Mówi mało,
Czekaj, jeszcze ci dam.
to
O, Raptor.
No.
u starszych ubożnych krajów, które
Nie gadaj. To mogę ja sobie go tam dać?
Jak chcesz, to jeszcze mam na przykład Golden Laba.
zachodzi ciążę 333.
Jo! Ale mam tego. Udaj, ja wszystko przyjmę.
I jeszcze kraba masz.
Dawaj to.
Tylko teraz go nie sadź, bo on będzie mi kasę kradł.
Spoko. Potem go posadzę, kiedy już będę milionerem. To jakie mam go... Gdzie mam go dać? Gdzie mam go dać?
Póki co trzymaj go w ekwipunku. Ale sobie sprzedaj te pepery.
A ja go nie mogę sprzedawać, nie? Ja go nie mogę sprzedawać?
Tak, tak, tak. On jest niesprzedawalny. Więc se możesz, wiesz, tam sprzedać, jak ktoś sprzeda i se inwentory.
Dobra.
Kurczę, nic fajnego w sklepie nie ma.
Mam więcej niż... Nie, ja mam już więcej niż milion.
No właśnie. Więc widzicie, widzowie, dodawajcie mnie w komentarzu, to będę wam dawał. Płacę się.
No, dobra, po co mieć milion milionów?
Marcela dodawajcie, to będzie, bo my będziemy od czasu do czasu grać w Grow a Garden.
Mi też to dawajcie, mi też dawajcie.
No.
Chętnie was przyjmę. Cały czas zbieram, to nie wiem, co to jest, borówki, pomidory.
A, i widzowie, Bartek przerwał z Daily, ale pamiętajcie, ja nie zakończyłem. Daily jest codziennie o 14:15 i tego się trzymamy do końca wakacji. Dobra, kokosy se... Ogólnie kokosy są, widzowie, bardzo mało warte, ale no, się opłaca, no po prostu, bo to jest tak naprawdę nieskończona kasa. To 106K.
A ile ty chcesz w ogóle zrobić, żeby ten odcinek...
Powiem tak, wiesz, jak już nie będzie nic fajnego, to zakończymy raczej.
Mam więcej psów. Nie
Co ty masz?
Ale mi wyjąć ten.
Ty masz blueberry? I korny? O Boże.
A co?
Ty to serio biedak jakiś. W sensie biedak to już nie nazwałbym tego.
A na przykład graj sobie tak czasem jakoś o 8, bo dzisiaj o 8 były muszromy 15.
Ja tu praktycznie nic nie ma ciekawego.
Dobra.
Dasz mi coś jeszcze?
Mogę w sumie. Grape. To też jest trochę warte.
Mi kiedyś taki Olek, nie lubimy go ogólnie, ale dał mi kiedyś jakieś Ember Lily, nie wiem, co to jest.
Tak. Ember Lily jest warte 15 milionów.
No to on mi to dał.
Dobra, sprzedaj sobie.
I daj, da.
Ile?
Czekaj.
Uf.
Milion. Mam miliona.
Widzicie, widzowie, opłaca się mieć nieznajomych. Ja wam też będę dawał jakieś rzeczy warte jakieś milion, dwa. Więc opłaca się. A i my gramy w ogóle na PV serwerze moim. Więc dlatego nikt nie jest na tym serwie. Bo to jest mój priv serwer.
O, tak.
Właśnie, kurczę, ja
Ile?
mam parę osób do dodania w znajomych, więc w sumie dzisiaj, widzowie, pod koniec odcinka kogoś dodamy. I ten, kogo dodamy, to jest pozdrowiony ode mnie i Marcela od razu mówię, prawda?
Dokładnie.
Więc też wysyłajcie prośby, jak chcecie być pozdrowieni na odcinku. Bo ja dodaję tylko na odcinkach. Ty już chyba jesteś zadowolony z tych 3 milionów.
No, no. A co w ogóle ten raptor robi?
Jak będziesz coś zbierał, to ci może zeventować na... To może stać się to eventem. W sensie zeventuje ci się i będzie więcej kosztować.
To ja tak miałem właśnie przed chwilą, że mi się te świeciły.
Amber? Na Amber było? Jak zbierasz tylko.
Nie wiem. Po prostu mi się świeciły, nie wiem czy. O, jest.
Coś widzę ciekawego.
Tak jest w ogóle w tym sklepie. Nic nie ma.
Widzowie, następny, jak chcecie, żeby kolejne było, to jak ma być coś fajnego, to musicie zostawić łapkę w górę. Bo inaczej to chyba nie zadziała.
No i wiadomo, w sumie nic nie będzie.
Chyba jakiś widz nie zostawił suba, wiesz? Chyba dlatego. Sell my inventory. 2,5 miliona. Ej. <laughs> Chciałbyś jeszcze coś? Zadowolony z trzech. Ogólnie jakbym miał liczyć rzeczy, które mam, to jest jakieś... Tak na oko? Dobra, powiem, ile to jest minimum. To jest minimum 65 milionów.
No.
To jest minimum z tych nasion. Bo ten Burning Bud, wiesz, ile kosztował? 40 milionów.
Ile?
40.
Dlaczego ta kukurydza tak wolno rośnie?
W ogóle kukurydzy się nie opłaca.
To ją usuwam.
A i widzowie, jak jesteście początkującymi graczami, to kupujcie ten Orange Tulipan. A i w tle coś tam będzie, losowe rzeczy, bo w tle jest Nani.
Tak?
Hello.
Ej, mogę już tu postawić tego kraba?
No dobra, postaw, postaw. Niech będzie.
I on będzie teraz do ciebie chodził, tak?
No co jakiś czas.
No to dobrze. No to będę miał jeszcze jakiś temat.
<laughs> Nie itemy, tylko na przykład tam będzie $500 mi zabierał.
A to się... A. No to nawet spoko jest.
A to i tak No. Bo zawsze wychodzisz na plus.
Na publicznych serwerach to będzie fajne. Taki krab.
Mhm.
Ten pies co robi w ogóle?
Bo to mi w ogóle da... Na przykład czasem ci da karoty, a karoty się opłacają, bo niedawno były jeszcze taki prehistoric quest, co nie? I wtedy na przykład za 100 zasadzonych marchewek było.
No.
I czasem będą pewnie takie zadania. Więc...
A ja pomidory się opłaca? Pomidory?
Nie.
Ja sobie kupię jednego.
Plus 600 tysięcy.
Bo mi ogólnie tego kraba to dał mi kolega mój.
Problem jest.
Co tutaj można jeszcze zrobić?
Nie.
Dobra, zbierzmy to Burning Buddy, jeśli uda mi się na to wejść. To nie jest tak proste.
Czekaj, ja na chwilę wyjdę z serwera, dobra? I za chwilę wejdę.
Dobra. Wejdę, wchodź, wchodź. Dobra, jedno zebraliśmy. To zobaczymy w sumie, ile taki jeden burning 15 kilo kosztuje. 118 tysięcy. Jeszcze
Ej, ogólnie widzę problem, jest problem widzę.
jaki?
Bo ja muszę lecieć ogólnie.
Musisz lecieć?
No, niestety.
Dobra, czekaj. To szybko pozdrowisz widza i lecisz, dobra?
Dobra, no to Kowalskiego.
Dobra. Mimi 490 931.
Pozdrawiam cię, Mimi, bym nie wymówił całego niku, ale pozdrawiam cię.
No, my też pozdrawiamy, więc ja cię dodaję do znajomych, a drugi znajomy będzie dodany w następnym odcinku, więc Marcel może się pożegnać z widzami.
Żegnam widzów.
Dobra, to nara.
Nara.
Pyk. Dobra, widzowie, to reszta odcinka będę tylko ja na resztę odcinka. No dobra, mogę skipnąć.
Ogólnie widzowie, to ja też bym mógł z 8 lat grać, ale ci, co reagują na pogodę i na ciśnienie, to wiedzą. Ja podejrzewam, że na to reaguję nie tak dzisiaj i pęka łeb, że nie mogę, więc dzisiaj w ogóle mało grałem, chyba z 2 godziny, no dziś coś koło tego. No, tylko z rana i później to w ogóle już nie wiem w ogóle się nagrania.
Na nie żałuję, że nie był na tym evencie, bo teraz mi z kasy.
No niestety. Po prostu muszę wam je widzę na konto.
Bo na...
Obiecuję wam to.
Ale tylko Krzyś ma dostęp do mojego konta, jakby co.
Włamie ci się po prostu. Po prostu zostawisz na noc i podczas nocy ci się włamie.
Jak ja mniej śpię od ciebie. Basic spinning.
Kurczę. Dobra, widzowie, to poczekamy jeszcze na te 3 minutki na reset. Bo tutaj nic nie ma. I mam nadzieję, że będzie, nie wiem, Sugar Apple, Giant.
1940 roku rozpoczęła się bitwa o Anglię.
Kurczę.
Bombowce startowały lęgiem na kanał La Manche, a brytyjskie siły desperacko potrzebowały pilotów. Wtedy zobaczyli Polacy. Wśród nich był wybitny
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, piszcie w komentarzach Grow a Garden, a przypnę wam serduszko.
i zestrzelił. To był pierwszy pilot dywizjonu 303. Jednostki.
Dobra, ile musimy jeszcze poczekać?
Kilka tygodni Polacy stali się najskuteczniejszym dywizjonem w całej Europie. Zestrzelili 126 maszyn wrogich, bijąc rekordy. Brytyjczycy mieli The 5 Days.
2 minutki.
Mówiono o Polaku. Dywizjon 303 nie tylko uratował Anglię przed inwazją, ale też dał nadzieję Polsce, że walka jeszcze się nie skończyła.
Dobra. Czekamy, widzowie, czekamy, czekamy, czekamy.
Czego jeden Polak stoi jako anioł nad Dover?
Jeszcze półtorej. No to może sobie troszkę zbierzmy.
Czeka na Dlaczego jeden polski pilot przeszedł dla historii jako anioł nad
Plus milion? Plus milion.
1940 roku rozpoczęła się bitwa o Anglię.
Święta. Dobijmy w sumie w tym odcinku do 376 milionów. I to dobijemy.
Kiedyś dywizjonu 345
I wśród tego będzie ten. Jak to się nazywa?
3 3
Po seedach dobijemy.
6. To był pierwszy pilot dywizjonu 303, jednostki, które wkrótce miały stać się jądrem.
Dobra, co? No, dobra.
Się najskuteczniejszym dywizjonem
Sprint. Trening, widzowie, łopata w ruch i majtki też.
Mówiono o Polakach. Dywizjon 303 nie tylko uratował Anglię przed inwazją.
Cyk. I ja.
Dzieje Polsce, że walka jeszcze się nie skończyła.
Niech będzie seed shop szybciej, to klikam seeds.
Jako anioł nad Dover. W lipcu 1940 roku Rozpoczęła się bitwa o Anglię. Niemieckie bombowce atakowały Londyn i kanał La Manche, a brytyjskie siły desperacko potrzebowały pilotów.
Chyba nie. Już
Wtedy do walki weszli Polacy.
5, 4, 3, 2, 1.
Wśród nich był Leszek Paszkiewicz z dywizji.
Nie ma TNT, nie ma sugar. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Kurczę, no jedynie są orange tulipan, widzowie. Dobra. Pepery może zbierzmy, może coś mi to da, trochę mango zbiorę. I czy będziemy mieli? Tak. Dobra, widzowie, to ja się z wami żegnam, jeszcze raz pozdrawiam. Mimi i widzimy się jutro. No.